Matka na grillu konsumuje solone.
Wchodzę do kuchni, matka stoi. Stary zaraz w łeb jej przypierdoli. Nie schudniecie. Ja jestem krupierem, rozdaję karty. Ruchałem Kaśkę, Ankę i dwie W konkursie mi się nie udało. To nie znaczy, że dla widzów jest za mało. Ja ich kocham, oni też kochają. A hejterów matki im na chuja siadają. Dzięki widzowie, jebać hejterów. Ich rodzina to geny pozera.
Dawajcie wszyscy, odpalajcie lampki, robimy dyskotekę.
Jak Rafał.
Dobra, lecimy freestyle, muszę dzisiaj łyka Monstera wziąć. Elo. Elo, stary leży najebany na wersalce. Stara prze ser sobie tu na tarce. Twój stary kręci się jak bęben w pralce. Rozjeżdżam se kurwy, wszystkie płaskie, jakbym jechał sobie walcem. Wjebałem ci tutaj tańcem, twój stary jest obsrańcem. Robię zygzak po zażyganej kurwa klatce. Potem ujebane palce, cały plan napisałem sobie tu na kartce. Twoja stara niesie pierogi ze w siatce. Elo, elo, 3, 2, 0, kurwy, fakery i tym, co się tutaj śmieją. AMG, AMG, twoja stara kurwa kręci dupą jak raper DVD. Ona o mnie tutaj śni. Twój stary wypier...
Mamo! Moi koledzy znowu hałasują!
Chcecie być hatery, no to macie skurwysyny. Napierdalam narkotyki i przypalam se rośliny. Piszą do mnie z pierdoliny i pytają, czy mam ćpanie. Mówię kurwie, że jak zwykle i ją biorę na ruchanie. Panie, mamy przepalone, nie wiem, co ja tu pierdolę. Czwarta część szóstego gówna. MMC, skurwysynu tego chcę. A nasz ćpanie jest jak tlen, panie władzo, nie bać się. Rozjebane mam zatoki, ale w sumie jebać to. My na razie cały dzień, my na razie całą noc. Kiedy lecę gdzieś na balet, zawsze ze mną jest kolega, co Mateusz ma na imię, przyjacielu nosek czeka. Panie, moje drugie imię, skurwysynu, masz opinię, tyle w życiu się oćpałem, że już.
Intercontinental Bayern, Gapers,
Mister Continental Baje.
Mówię. Jaka impreza.
Let me turn the radio on and set the mood.
Kurwa. Połowę serwera. Kurwa, jakie chujowe tańce tutaj są.
Panowie, możecie podbić na czacie globalnym może? Bo ciągle ja piszę tylko. Jakby się podbili, byłoby w porządku.
O, piwero. O Jezu, dziękuję panu. A to wszyscy za wszystkich, wszyscy za jednego.
Proste, że tak.
Lecimy, nie śpimy.
Boże, pan, o kurwa.
Dlaczego tylko ja?
Nie, znaczy z drugiej strony nie powinieneś dostać tego muta, ale still no.
Co jest? Ej, co jest? Kogo ja niby nie widzę?
Ale to jest Jarekia.
Nie widzę.
Oj. Ale wiecie, że
Oj,
Ej, czyli mogę napisać na forum, że dostałem muta bez podstaw?
Serduszka na czacie dla DJ-a.
Ej.
Piwo pan daj, bo już się skończyło.
Ej, czyli mogę napisać na to, że to...
Panowie, bo plan jest taki, że za moment, jak się zrobi jasno, no bo impreza do białego rana, tak?
Dobrze jest.
A później śmigamy sobie po BMX-y i idziemy na
No oczywiście.
Panie Kowal.
skatepark troszeczkę pośmigać. Co wy na to?
Ale muszą być BMX-y, no.
No to się znajdzie.
No co wy, ja tam autem wjazd wlecę.
Pizda, gaz, lewy pas, lecimy.
Ej, mam do was pytanie.
Do skateparku jest blisko, <laughs> proste, że tak, Ozzy. Naprawdę przede wszystkim chciałbym wam podziękować za to, że w ogóle przyjechaliście tutaj, bo nie sądziłem, że aż tyle osób się tutaj pojawi, więc dla każdego z was wysyłam takie swoje własne serduszko. Dziękuję, że się pojawiliście. No i co, zrobimy wszystko, żebyście jak najdłużej zostali, tak? Oczywiście, Trzebusiowi jak najbardziej. Serduszka już wysłaliśmy, ja bym nawet był za tym, żeby wysłać je jeszcze raz.
Ale wysyłamy, wysyłamy,
Chłopie, do rana.
Może nawet na G.
kurwa.
Do rana.
Stop, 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 serduszko na G, dawaj, napierdalamy.
Tylko z dopiskiem jak.
Właśnie ja nie mogę.
Ej, kurwa, ten leży już jebany, kurwa, wstawaj.
Panie, za dużo piwa.
Ja właśnie dobijam ostatnie.
Najebany. Stary leży najebany na
Ej, słuchać.
Oj, Damianek, za
wersalce.
Ej.
flut polecisz, niestety.
Słychać mnie?
To jest, no, jednak, no niestety, chyba,
To jest warnik, lepiej uszy.
Jednak.
Słychać mnie?
to co, znicze?
Słychać mnie? No właśnie zamknięcie ostatni raz dostałem, więc nie wiem, czy warto.
Znicze? Nawet jeżeli? Nawet jeżeli znicze?
Nie warto zasnić. O kurwa, się odbiło.
Po piwerku.
Jeśli odpiszę, to ten lód się skończy i będzie po musztardzie.
Godziny raczej ci nie zdojmą, no, no. Ludzie czekają tutaj po miesiąc na apelację, więc
No, to nie warto pisać. Mam BMX-a.
lepiej odczekać, naprawdę lepiej odczekać, lepiej się na tym wyjdzie.
No i Jarek, ja
Pójdzie
To co
się w tym
spać.
panowie, no robi się rano, trzeźwiejemy troszeczkę.
momencie...
Ni chuja nie trzeźwiejemy, kurwa.
Dopóki mamy piwo.
Ty, Jarek, ja chyba z krzesła spadł albo co?
Jarek ogarek.
Jarek, niech się on uspokoi. On nie wie, co to znaczy zabawa.
On nie wie, co znaczy spam.
O ładnie. O ładnie.
Ale panowie, wiecie, że to nie był spam, bo każdy oddzielnie napisał coś.
Ja za słodzenie herbaty dostałem.
Ej, to co, panowie? Na forum i każdy i walimy plus jedynki?
To co, panowie?
-1.
Właśnie plus jedynki pod tym, pod skargą.
Okej, w porządku.
Dobra, to dawajcie przewozy na pacę.
Bez problemu.
Essa.
Ogarnie to, żeby porobił screen po prostu, że on teraz rozdaje te warny.
Ja cały czas nagrywam.
Fantastycznie. Wyślesz mi ten moment przez ostatnie 3 minuty, myślę?
Oczywiście, 10 minut wstecz mogę.
Fantastycznie. Fantastycznie, byłoby dobrze. Wystarczy mi nawet takie 5 minut wstecz, odkąd zaczęliśmy coś pisać, nie?
Jasne.
Jaka skarga? W życiu, ja do nikogo nigdy nie napisałem skargi. Dobra, to co panowie, nie przejmujemy się Jarekiem, idziemy sobie pośmigać na BMX-ach, co?
Kurwa z BNT. Ja to do kolegi idę, spierdalaj. Hola z cwelu.
Co się respi? Co się respi? Co tu się respi?
To bombimy się respią, więc kam.
Rol, komisuje.
Co to jest, komis czy rowery respi? Jak tu kampicie?
No ja pierdolę, zabiją mnie.
Sprzedam BMX-a tanio.
Kurwa biorę.
Nie ma ręcznego. To nie jest super.
O kurwa jest. <laughs> Jak mu zajebali. Ja pierdolę.
No masz, Marko. Oj nie, dla ciebie.
Biedny Marko.
Bierzcie, nie wstydźcie się.
Staying high, looking fly, fresh to death, but I can't die. Rocking Gucci, rocking Prada, and my shoes Balenciaga. Staying high, looking fly, making money, that's on sight. Smoking, drinking, rocking Prada, whipping Rari, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Shawty call me looking fly, see me shooting through the sky.